Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo.net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Przed przystąpieniem do wymiany klocków hamulcowych w Audi TT z lat 2014 do 2017 warto najpierw ocenić stan zużycia. W większości przypadków zużyte elementy dają charakterystyczny piszczący dźwięk przy lekkim naciśnięciu pedału oraz wydłużoną drogę hamowania. Sprawdzenie grubości okładki przy pomocy specjalnego miernika lub po prostu patrząc na wskaźnik zużycia w systemie diagnostycznym pozwoli określić, czy wymiana jest niezbędna. Gdy stwierdzimy, że klocki przekroczyły dopuszczalny limit, przystępujemy do demontażu. Najpierw odłączamy akumulator, aby uniknąć przypadkowego uruchomienia systemu ABS. Następnie podnosimy samochód przy użyciu podnośnika i zabezpieczamy go stojakami. Po zdjęciu koła odsłaniamy zacisk hamulcowy. W Audi TT jest to typowy zacisk jednoczęściowy, który trzyma dwa klocki po jednej stronie tarczy. Odkręcamy śruby mocujące zacisk przy pomocy klucza nasatowego o odpowiednim rozmiarze, uważając, aby nie uszkodzić tulei prowadzących. Po odkręceniu zacisku delikatnie go odciągamy, odsłaniając stare klocki. Warto przy tym zwrócić uwagę na stan tarczy. Jeśli pojawiły się rysy lub przegrzanie, lepiej wymienić ją jednocześnie. Następnie wyciągamy zużyte elementy, czyszcząc miejsce montażu z pyłu i starej smarówki przy pomocy szczotki drucianej oraz odtłuszczacza. Przygotowujemy nowe klocki, nasączając ich powierzchnię specjalnym smarem do okładek, co zapobiega piszczeniu i zapewnia płynne dociskanie. Wkładamy nowe elementy w miejsce poprzednich, upewniając się, że prowadnice są prawidłowo ustawione. Z powrotem montujemy zacisk, dokręcając śruby z zalecaną siłą podanymi w instrukcji serwisowej, zazwyczaj w dwóch etapach, najpierw przybliżone, potem końcowe dokręcenie. Po zamontowaniu koła przykręcamy je zgodnie z momentem obrotowym, opuszczamy auto i podłączamy akumulator. Na koniec kilkukrotnie odpalamy silnik i delikatnie przyciskamy hamulec, aby osadzić klocki na tarczy. Testujemy hamowanie na niskiej prędkości, sprawdzając stabilność i brak niepokojących odgłosów. Jeśli wszystko działa prawidłowo, możemy zakończyć pracę. Ważne, aby zwrócić uwagę na numer katalogowy, dopasowany do konkretnego rocznika i wersji silnika, co zapewni prawidłową kompatybilność i optymalną wydajność hamowania. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod QR, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.